Jak powiedzieć po hiszpańsku, że coś jest super, albo że jest super fajny, albo że my czujemy się super, albo super dobrze, albo że ktoś jest super? O tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym odcinku i też o tym, dlaczego Hiszpanie nie potrafią tego zapisać. O, la witajcie w kolejnym odcinku. Hablo español w tym odcinku porozmawiamy o tym jak poprawnie powiedzieć i zapisać po hiszpańsku, że coś jest super. Więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. No dobra, to czy w języku hiszpańskim możemy używać super jako osobnego słowa? Na przykład, jeśli ktoś nas się zapyta, jak się czujemy, czy jak tam u nas, czy możemy po prostu powiedzieć super? Otóż, oczywiście możemy. Jeśli ktoś nas zapyta, ¿qué tal estás? Możemy odpowiedzieć super. ¿Qué tal estás? Super. Ale zauważcie, jak to się pisze. To się pisze z tilde nad u. Dlaczego? Dlatego, że tam właśnie pada akcent, a. Jako, że kończy się to słowo na R, to gdyby tego nie zaznaczyć tilde, to by się czytało super. A przecież tak się nie czyta, czyta się super, więc to trzeba tilde zaznaczyć. I tam właśnie ten akut, ta kreseczka musi wystąpić. Więc jeśli to jest osobne słowo, to po prostu będzie tak zapisane. Super. Inny przykład. Jeśli ktoś zapyta. Que tal te parece la idea. Ketal te parece la idea, czyli jak ci się wydaje ten pomysł, czy ci się podoba ten pomysł w domyśle? My możemy po prostu powiedzieć super. Super I tyle niczego już nie trzeba dodawać, to oczywiście jest użycie kolokwialne, to jest użycie potoczne. I też w tym przypadku zapisujemy to w ten sposób, super, czyli tilde nad U. I ta właśnie pisownia sprawia, że Hiszpanie mylą się we wszystkich różnych innych sytuacjach, ale nie jest to tylko ich wina, jest to też wina hiszpańskich autokorektorów, dlatego że telefony robią autokorekcjon w zły sposób. No, okej, okay, to jak w takim razie powiedzieć, że coś jest super interesujące? I jak to zapisać? Możemy powiedzieć na przykład, że este tema es super interesante. Este tema es super interesante. Czyli ten temat jest super interesujący. I jak widzicie, piszemy to razem i bez tilde. A bardzo często Hiszpanie zapiszą to osobno i super tilde. E, tak właśnie, jakby to było osobnym słowem, jakby to było e, przysłówkiem. A w tym przypadku nie jest przysłówkiem, tylko jest przedrostkiem, jest prefiksem, który powinien się zachowywać jak każdy inny prefiks, czyli nie wpływać na akcent w żaden sposób i nie posiadać tej tildy. Tak samo jak jest to w słowach supermercado czy supereroe. Supermercado, supereroe, czyli supermarket i superbohater. To się pisze bez tilde nad u oczywiście super -eroe ma swoją tilde dlatego że eroe samo w sobie ma tilde e, nad e eroe dlatego tam tilde się pojawia ale nie pojawia się nad super dlatego że po prostu jest to prefix dlaczego w takim razie super interesante bardzo często hiszpanie Piszą osobno. Jak już wspomniałem, jest to głównie wina autokorektorów, tych telefonicznych, tych czatowych, dlatego że one nie traktują tego superinteresenta jako jednego słowa. To jest oczywiście potoczne słowo, ale przecież super jest normalnym prefiksem jak każdy inny, co widać w. Ustalonych już i w ukutych słowach, jak właśnie supermercado czy supereroe. To słowo super, tak naprawdę, to jest dokładnie to samo co sobre. Chodzi o to, że w łacinie super to po prostu nad, że coś jest ponad jakieś. Dlatego supereroe to jest nadbohater, tak jakby, a supermercado to jest nadmarket, coś większego, coś ponad jeszcze zwykły rynek. Tak właśnie to działa, co widać też że to super jest zwykłym y, takim prefiksem. Y, na przykładzie, na przykład różnych form tego samego słowa, jak na przykład sobrevivir i supervivencia. Sobrevivir znaczy przetrwać, przeżyć coś, na przykład jakąś katastrofę i supervivencia znaczy tyle co survival prawda czyli przeżycie przetrwanie jest to dokładnie ten sam koncept dokładnie ten sam prefiks, tylko jeden jest bardziej hiszpańszczony a drugi został taki sam jak w łacinie oczywiście takich słów jest wiele jest superficial na przykład superficial czy superficie to jest oczywiście powierzchnia czy też powierzchowny ktoś czy płytki ktoś to jest właśnie superficjal, czy Płytka też może być woda, jakaś też może być to strefa jakaś superficial. W każdym razie, jak widzicie, ten prefiks super zawsze jest doklejony. I tak samo, jeśli doklejamy ten prefiks super w znaczeniu świetny w znaczeniu nie nad, tylko w znaczeniu, że coś jest super fajne, to też powinniśmy to doklejać. I dlatego jeszcze temat jest super interesante, jeszcze temat jest super interesante, tak właśnie to powinno wyglądać. Kolejne przykłady, możemy o kimś powiedzieć, że Juana es una chica super divertida. Juana es una chica super divertida, czyli Juana jest bardzo zabawową, bardzo rozrywkową dziewczyną. Tak właśnie możemy też powiedzieć i też znowu zapisać to. Razem możemy powiedzieć też, że tu idea me parece super guay. Tu idea me parece super guay. I co to będzie znaczyło? To znaczy, że Twój pomysł wydaje mi się bardzo super czy super fajny. O słowie guy już mam osobny odcinek i też można to wzmocnić za pomocą tego prefiksu super, super guy. Możemy też, co czasami dziwnie brzmi i trudno jest nam, Polakom, wypowiedzieć aż takie podwójne mocne R, jak na przykład w zdaniu, este tren va super rapido. Este tren va super rapido. Jak widzimy tutaj też zapisujemy to razem i też są dwie r tutaj robią się przez ten prefiks koło siebie. Tak to właśnie wygląda i tak to powinno być zapisane. Pamiętajcie, mimo że Hiszpanie bardzo często będą to pisać, Osobno, zwłaszcza na czatach, jak na przykład Guasa, czyli na Whatsappie. Tak to właśnie wygląda, tak to powinno wyglądać w języku hiszpańskim, czyli Super Divertida, czyli super rapido, super guay, tak to właśnie wygląda. Teraz właśnie sobie zdałem sprawę, że skupiłem się na ortografii, a zapomniałem powiedzieć o tym, co znaczy to zdanie. Este tren va super rapido znaczy oczywiście, że ten pociąg jedzie super szybko. Tak to właśnie tutaj wygląda. W innych sytuacjach ta ortografia może być jeszcze dziwniejsza. Najpierw mniej dziwny przykład. Możemy powiedzieć, że o, jest to super mal. O, jest to super mal, czyli dziś czuję się Super źle. tutaj jak widzimy jest to też przysłówek jak w przypadku rapido. Tutaj wszystko jest w porządku, ale jeśli ktoś nas zapyta komentarz na przykład czy ketale estás, czyli jak tam u ciebie, jak się czujesz i my powiemy super bien, super bien, czyli super dobrze. To jak to zapiszemy? Otóż musimy tutaj włączyć nasz słuch i wysłyszeć na którą tak naprawdę sylaby pada tutaj akcent. oczywiście bien samo jest tylko jednosylabowy, więc to super nie wpływa tutaj na przemieszczenie tego akcentu, to nadal pada na bien. Ale bien kończy się na n. I wiemy, że jeśli słowo kończy się na n, to jeśli nie, nie zaznaczymy niczego tildy, to przeczytamy to, jakby padał na drugą sylabę od końca, czyli... Superbien, ale tak oczywiście tego nie czytamy. Czytamy superbien, superbien i dlatego musimy zaznaczyć tilde superbien, tam gdzie ten akcent pada. Czyli estoy superbien, estoy superbien. Tak właśnie się pisze, że nad tym n, nad tym bien musi być akcent wyrazowy, zaznaczony tilde. Kolejne zdanie. Możemy powiedzieć na przykład: La comida está super deliciosa. La comida está super deliciosa. Czyli jedzenie jest super pyszne, jest przepyszne. Tak właśnie możemy to zrozumieć, jak widzicie, używamy tutaj, jak mówimy o jedzeniu i o tym, że jest pyszne, oczywiście czasownika estar najczęściej, bo tym właśnie wyrażamy smak. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego nie mówimy, że es super deliciosa, y, oczywiście możemy powiedzieć es super buena. W innych kontekstach, jeśli mówimy o jakości, że jakość jest bardzo wysoka, jest super wysoka, jest super dobra, y, w takich przykładach możemy użyć ser, y, ale bardzo często używamy czasownika estar właśnie, jeśli mówimy o jedzeniu bo mówimy o jego smaku za pomocą Estar. Właśnie jeśli takie niuanse pomiędzy Ser i Estar i Aber też cały czas Wam sprawiają problemy, to nie martwcie się, bo w opisie pod spodem znajdziecie link do mojego kursu o Ser, Estar i Aber. Właśnie i bardzo serdecznie Wam ten kurs polecam. I jak widzicie, tutaj możemy powiedzieć, jak najbardziej, że la comida esta super deliciosa. I też oczywiście zapisujemy to wszystko razem. I kolejne zdanie os oslo paseis super bien. os oslo paséis super bien. Czyli obyście sobie to dobrze spędzili dosłownie, czyli obyście się dobrze bawili, super dobrze bawili. I tutaj mamy to lo niedopowiedziane. Oczywiście Hiszpanie tak mówią, pasarlo bien, bez Nakreślania bardzo często, jaka konkretnie to będzie sytuacja i co mamy sobie dobrze spędzić. W domyśle może być koncert, fiesta, może być cokolwiek innego i nie trzeba nawet tego dodawać. O Pasarlowien Bien też mam jeden z dawniejszych odcinków. W każdym razie, jak widzimy, tutaj znowu mamy dla przypomnienia te ortografie super bien razem. Czyli Ochala, Oslo Paseis Super Bien. Inny przykład też z zagwozdką ortograficzną. Espero que super augusto. Espero que jesteście super Austo, Czyli mam nadzieję, że czujecie się bardzo dobrze, super dobrze, że jest wam super dobrze. W sensie u mnie czy na tej imprezie tutaj, którą ja organizuję, czy u mnie w domu, mam nadzieję, że czujecie się super dobrze i tego właśnie się używa, tego powiedzenia star agusto, bardzo często w języku hiszpańskim, o czym zresztą mam też osobny odcinek. W każdym razie tutaj mamy wzmocnienie przez super, super agusto. I jak widzicie, zapisuje się to. W dziwny sposób, dlatego że super jest osobno. No bo do czego by to tutaj dokleić? Do samego A, to dziwnie by to brzmiało i dziwnie by to wyglądało przede wszystkim. A mamy tutaj Super Agusto, ale bez tilde. Dlaczego? Dlatego że mimo, że nie jest to doklejone, to nie jest to osobne słowo, nie jest to przysłówek, jest to cały czas prefiks i Rale zaznacza, że w takich sytuacjach też pisze się to bez tilde jako prefiks, tylko po prostu osobny, a nie doklejony. Dlatego tutaj musimy to zapisać, espero que estéis super augusto". I tak to właśnie powinno wyglądać, jak widzicie wymowa też jest bardziej taka płynna niż super, Agusto, tylko super agusto. tak właśnie byśmy to wymówili. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego tutaj i w poprzednim przykładzie mamy subjuntivo, oczywiście w takich życzeniach czy w wyrażaniu nadziei musimy użyć subjuntivo po ochala czy po esperoque. Jeśli takie rzeczy sprawiają wam problemy, to polecam wam moje e-booki o subjuntivo, linki też znajdziecie do nich pod spodem w opisie. I tak tu widzicie, są takie różne zagwozdki, z tym super, ortograficzne, zwłaszcza i mogę Was zapewnić, że większość Hiszpanów polegnie na jakimkolwiek tutaj sprawdzianie i być może nawet nauczyciele nie będą do końca wiedzieli, jak to powinno być zapisane. Oczywiście na egzaminach być może nie używajcie tych. Określeń dlatego, że są one kolokwialne, ale ważne jest to, żebyście też potrafili je poprawnie zapisać. Więc zapamiętajcie, że jako prefiks najczęściej używamy tego super w doklejeniu, ale w takich sytuacjach jak super agusto może być to osobno, a mimo wszystko pisze się bez tilde. Tak to właśnie wygląda. I ostatnie, trochę bardziej skomplikowane gramatycznie zdanie. Si Carlos fuera super aburrido, no lo habría invitado. Czy si Carlos fuera super aburrido, no lo habría invitado, czyli, jak to możemy zrozumieć? Gdyby Carlos był super nudny, to bym go nie był zaprosił. To znaczy, że już go zaprosiłem, jest to rzecz nie do zmiany, dlatego mamy w drugiej części zdania condicional compuesto, czyli czas złożony, dlatego że gdybamy o przeszłości. Hipotetyczne jest to zdanie dotyczące przeszłości, dlatego właśnie taki czas tutaj został użyty, a w pierwszej części zdania mówimy ogólnie o Karlosie, o tym jaki jest nie tylko w przeszłej sytuacji, tylko ogólnie. Gdyby był ogólnie super nudny, to byśmy go nie byli zaprosili. Tak to właśnie wygląda, i dlatego tutaj jest czas prosty, jest tutaj po prostu imperfektowe subhontivo. Jeśli takie zdania Wam się mylą, i jeśli zdania warunkowe, i tutaj zdania warunkowe mieszane, tak jak właśnie to zdanie, czyli. Gdybające ogólnie i po drugiej stronie. W przeszłości Wam się mylą, to też musicie wiedzieć, że w opisie pod spodem znajdziecie inny link do innego kursu o oraciones condicionales, właśnie czyli o zdaniach typu warunkowego, i też serdecznie Wam ten kurs polecam. Czyli Si Carlos fuera, super aburrido no lo habría invitado albo Nolo ubiera hubiera invitado. Tutaj plus Perfecto de subjuntivo też może zastąpić kondycjonal compuesto, o tym też wspomniałam w kursie i też w drugim e-booku o subjuntivo, o pozostałych czasach subjuntivo. Wszystkie materiały z opisu serdecznie, serdecznie, serdecznie Wam polecam, bo są super interesantes, przynajmniej moim zdaniem. No, i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim ze słowem super. Pamiętajcie, że możemy po prostu powiedzieć, że czujemy się super, nie dodając wtedy niczego, i jako przysłówek, czy jako osobny przymiotnik, będzie to zapisane z Jeśli zaś będzie to przedrostkiem, jeśli będzie to prefiksem, to w takich sytuacjach zapisujemy to najczęściej jako coś doklejonego, chyba że mamy osobną konstrukcję, jak super agusto, i że w takich sytuacjach nie używamy już tilde, w tym super to pamiętajcie, ale przede wszystkim jako, że jest to rzecz bardziej używana w języku mówionym a nie w języku pisanym, to musicie wiedzieć, że Hiszpanie używają super bardzo, bardzo często, super często czyli super amenudo tutaj byśmy też zapisali to osobno, super amenudo, tak jak super a gusto. w każdym razie wiedzcie, że doklejają to naprawdę do wszystkiego i w języku potocznym, w języku mówionym jest to bardzo często spotykane, więc musicie też wiedzieć, jak to działa i jak tego Hiszpanie używają, i też musicie wiedzieć, jak to się zapisuje. Być może nie jest to super importante, ale przynajmniej super interesanty. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz w komentarzu możecie jako zadanie domowe użyć się jakiegoś. Przymiotnika, czy jakiegoś przysłówka, właśnie wzmocnionego przez super. I ja na sam koniec pozdrawiam Was oczywiście z Las Palmas de Gran Canaria znowu z mieszkania. To jest ten sam dzień, jak nagrywam ten odcinek na niedzielę. To jest ten sam dzień, w którym nagrywałem też odcinek środowy. Jeśli go nie widzieliście jeszcze, to też Wam go serdecznie polecam. Mówi on o tym, co znaczy słowo regular, najczęściej w języku hiszpańskim. Także tak to tutaj wygląda. Bardzo jeszcze raz Wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, mimo że znowu nie mam dokąd uciekać, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcie rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Ablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite.pl albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki jak mówiłem znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie Wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. ja jasdalego.